Nie wiem jak wy, ja jestem bardzo zadowolony ze wczorajszego wyniku. Hiszpanie po raz kolejny zostają mistrzami Europy. Yamal z asystą w finale. No ja naprawdę mam nadzieję, że oni tego chłopaka nie zepsują, bo to jest piłkarz, którego ogląda się po prostu z ogromną przyjemnością. Szkoda, że go jeszcze tutaj w grze nie ma. Na szczęście jest Pedri oceniony na 99, którego zaraz wam pokażę. Jest też Dani Olmo 98, którym również zagramy w dzisiejszym filmie. Na ostatnią chwilę zrobiłem showdown na Ayoze Pereza, bo grałem na niego i mnie zniszczył. Nie tak źle wygląda. Ale to co ważne, wczoraj pojawił się nowy pik z ikoną i mamy kogoś do pierwszego składu. Zaczynamy, mamy 30 player picków, jakaś wróżba może przed finałem. Liczymy karty, które trafiam. Więcej Anglików czy Hiszpanów, od tego zależy los. Kim Min-jae, świetnie. Ginter, Haller 8-3. A, Wilson był. No, 1 dla Wilsona. 1-0 Anglia, wow. I mamy 1-1. Misa strzela bramkę dzisiaj, ale wybieram Sanę. Uuu, 2-1 dla Anglii. Eder Militao, świetnie. Ile było? 2-2. Nie, 3-2 jest, bo jeszcze Kelly strzela bramkę, dobra, super. No wiecie co, taki finał, aż żałuję, że mnie tam nie będzie. I 3-3, Koke strzela na wagę remisu. Hiszpania obejmuje prowadzenie. Pawolek, Boże, nie wiem, ale biorę Madisona. Camavinga, ale tutaj Gary Neville. No niestety, Anglicy wracają do gry. Ale chyba mamy już 5-5. Wow, Grealish! Hermoso! Jest walka, słuchajcie, czuć atmosferę tego finału. Nie tylko w rzeczywistości, ale i w grze. Fajny content dostaliśmy właśnie związany z tym wielkim finałem. Asensio gol! To jest wynik karnych, czy co? Nie, no to my tutaj wróżymy wynik w regulaminowym czasie. Oyarzabal, ale stawiam na Modricia. Oyarzabal, Hiszpania z kolejną bramką! Puta madre. Czy ta ikona 92+ jest druga drużyna? No sprawdzimy zaraz. Powinny lecieć, nie? Jest Wojtek Szczęsny, który wygryza tutaj Busquetsa. Nie wiem, jaki jest wynik. Prawdopodobnie Hiszpania odrabia straty. 12-8 już? I Thomas Müller tutaj z ławki wchodzi w finale. Wirtz, super karta. Busquets, Wilson jeszcze. Uuu, dwa gole dla Hiszpanii tutaj w jednym piku. O mój Boże. Ej, ile tu było walkoutów? 4. Średnio. Uwaga, robimy nową ikonę. 88 skład w tym momencie zostaje przepalany. 92+. Nie żeby to była jakaś dobra gwarancja. Tutaj pokazane, jakby to miały być tylko najlepsze karty w grze, ale tak oczywiście nie będzie, bo mogą lecieć jeszcze karty Toty, więc Piresa nie może być. Dobra, trafmy Nazario. Okej, Pirlo! Dobra, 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 ale piękne! Ej, tu chyba coś zgliczowane jest! Andrea Pirlo, 460 tysięcy. Na stare pieniądze w tej grze to 3 miliony. Nie, no tego Pirlo ja chciałem do składu. Legend swoich, super. Mega zadowolony, grałem nim na wypożyczeniu i był boski. Dobra, w razie czego dla tych, co teraz wbili, robimy pika euro. Palimy pierwszą drużynę. No, wykluczamy Zalewskiego dzięki temu i kilku innych, więc nie tak źle właściwie. Kiedy debiut Pirlo? Po tym SBC, bo chcę, żeby Pirlo... Słuchajcie, nieważne kogo trafię, to zagramy tą kartą. Van Dijk. Dlaczego nie? No dlaczego nie? Dlatego nie, kurde, dlatego nie. McTominay oraz Wendell. No, Brazylijczyk do składu Brazylijczyków.
FC Spoceni, super! To jest nazwa składu, którą chciałem zobaczyć, mając bilans 3-5 w kwalifikacjach. No ma Darwina i Eusebio, super. Oj, Pirlo już piętka, Harland? <laughs> Co jest ze mną? Wrócę do siebie za jakieś 2-3 dni i będzie dobrze. Znaczy mam nadzieję, że 2-3 dni. Raz mnie trzymało chyba tydzień po powrocie z Ameryki, więc może być dziwnie. Gdzie Puszkarz? Obejrzyj mój odcinek sprzed 3 dni, to zobaczysz, co zrobiłem z Puszkaszem. No debiut Pirlo, więc mam nadzieję, że będzie zabawa. Pirlo, aj piękne podanie, mam nadzieję, że będziemy z nich korzystać. Trochę się pogubił Erling, ale nadal nie ma. Oj, to jest go! Gol! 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 Zaliczony! Come on! Obiecałem, że zagram kartą, którą trafię, jeśli chodzi o Brazylijczyka. 176, 5 na 4. No to taki rasowy Brazylijczyk, słuchajcie, potrafi robić sztuczki. Dobra. Zaczynamy ligę weekendową. Mój bilans to 0-0. Muszę się trochę śpieszyć, bo zaraz ta liga się kończy. Ma Bonucciego z Puyolem i dobrze, że mam Haalanda, bo powalczy w powietrzu. Nie mówcie, nie mówcie, wow! Wow, i panie i panowie, no zaczynamy od 1-0. Dobro wraca. Czas na drugi mecz. Toxic Sweat. Uwielbiam, uwielbiam takie nazwy. Toksyczny spoceniec. A ja wierzę, że on też może strzeli samobuja czy coś. Bisek z Rudigerem. Dobrze, że mam Haalanda na ten mecz. To jest, no nie... Ej, bo on też ma Gomeza, co oznacza, że on robi te wyzwania tydzień w tydzień. A jak odblokował tego Gomeza, to Brazylijczykami się robiło chyba. Cholera. To jest mocny zawodnik. A tu Haaland! Bum! 1-0, tak gramy w tę grę! Muszę w ogóle zobaczyć, jak wyglądały gole Weirganga na Mistrzostwach Świata. Wiem, że no zniszczył swojego rywala, co na tym poziomie jest w tej grze czymś naprawdę wyjątkowym. Ale czy Weirgang strzela takie piękne gole jak ja? Wątpię. Jestem jednym z najlepszych strzelców w tej grze. Jak kiedyś my przeniesiemy to na pro eventy, to w jeden sezon zostanę legendą e-sportu tej gry. Haaland 2-0. Haaland? Cyk, ależ zimna krew, 3-0. No i Rüdiger, niestety 3-1 w doliczonym czasie pierwszej połowy, zimno mu. Przykro mi bardzo z tego powodu. <laughs> Oj, Kai Havertz 3-2. Joe Gomez ma 5 na 5? O kurde, dobra, cyk, Elastico, jazd. Nie, nie, biegnij Joe, Joe. Dobrze, wiemy na 100%, że Joe ma 5 gwiazdek czuczek i Mateusz Alisson, no niestety nie doleciał, jest 3-3 i... Joe! Mo Salah, Mo Salah, Haaland! Dobrze, rożny i to oznacza, że będzie gol. Uwolnił się Erling, dziękuję bardzo, 4-4, nie żartowałem, gdy byłem pewien, że to będzie bramka, ale ruszaj w górę, no! Jezus Maria, będziesz sobie siadał przy takim wyniku w 83 minucie? Podolski nie ma gola, nie, nie, no ja pierdzielę, to jest niemożliwe. Dobra, mamy jeszcze kilka minut, żeby to zrobić. Salah? Mohamed Salah, Salah! Salah sam na sam, Salah przy słupku, tak jest! Nie przegrywamy żadnego meczu w tej lidze weekendowej, brawo! Ronaldinho, no i tutaj nie popisał się bramkarz rywala tą interwencją. Tak naprawdę byliśmy na przegranej pozycji, ale wróciliśmy, nie poddaliśmy się. Zegarek, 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 bambaryło, no i... No jeszcze żółta kartka dla Darwina, no Krzesłem w głowę. Pusty czerep ma ten sędzia Mateusz w sam środek i to jest no niestety remis. No i Undav, ja pierdzielę, banda foderów nas robi. Haaland Patałachu! Kurde no! No i Deza i... Nienawidzę tego obrońcy! Jak można być tak miernym? Fizycznie tyczka biega po boisku, no nie przepcha czysto nawet największego łaka na tym boisku. Nieprawdopodobne. No nie nagrało mi się. No i dobra, to jest już nagrywane po finale, tak samo jak wstęp. Również Argentyna wygrywa Copa America. Kolejny przykry obrazek, płaczący Messi. Kurczę, no to jest bardzo bolesne ze względu na to, że no dobra, pewna era się skończyła, gdy zarówno Messi, jak i Ronaldo opuścili Europę, ale przez to, że grają jeszcze na poziomie reprezentacyjnym, to teraz no Messi płacze przez kontuzję, Ronaldo płakał, bo po prostu mu nie wyszło, ale ten widok, gdy jedni z najlepszych w historii po prostu są w takim stanie, no to boli. By celebrować zwycięstwo Hiszpanii, dokonam kilku zmian i Haaland sobie odpocznie, jest... Oj, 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 oj. Myślałem, że on ma napastnika, no to jednak nie celebrujemy. Jestem ciekaw, czy jakąkolwiek różnicę poczuję przy tym Pedrim, no jego cena chyba jest identyczna. Oczywiście jego statystyki jak na kartę 99 nie wyglądają jakoś wybitnie, ale ciągle to jest najwyżej oceniona karta w grze, fajnie ją mieć w klubie. Olmo jest bliski tego overalla, no i ten Philip Billing. <laughs> Powoli kończę jego ewolucję, ale on ma już 5 gwiazdek sztuczek i szczerze jest obłędny. Casillasa muszę skończyć. No rywal takie esportowe klimaty ma ustawione, też ma Pedriego, Weghorst, Barcola, Chavinga, matko jedyna. Raz grałem na tego Weghorsta i szczerze bez szału, więc liczę na to, że tutaj też go na luzie zneutralizujemy, że ten Philip Billing pokaże coś pięknego. Uwielbiam wypowiadać jego imię i nazwisko, no ale to jest bestia mierząca 197 cm i ma 5 gwiazdek sztuczek, my zaraz zrobimy nim coś pięknego. Jeśli chodzi o tego Daniego Olmo, ja sobie wczoraj zagrałem nim przed upgrade'em. Kurczę, mega karta, tylko on nie ma dosłownie żadnego playstylu do strzału, więc no mogę nim podawać i prawie gol. Tam do siatki nim trafiłem, tylko dziwnie mieć zawodnika ocenionego na 98, którym nie czuję jakiejś większej pewności w danych sytuacjach. A i się wysypaliśmy w defensywie, Barcola pewnie będzie 1-0. Nie wychodzę bramkarzem, no nieważne co bym zrobił, to i tak by wpadło, ale kolego, miałeś szczęście, spokojnie. Olmo, znaleziony Haaland, jest podanie, ale odwalił Van der Sar, aż przykry widok. Kurczę, mega szybki jest ten Olmo, tak przy Kyle'u Walkerze, który... No co no. Nie wiem, czy chcę w ogóle rozmawiać o tej reprezentacji Anglii. W sensie Southgate osiąga dobre wyniki, nie? Dochodzi do tych finałów, tylko problem polega na tym, że no mając takich piłkarzy, on nie jest w stanie wygrać finału. Jego zmiany, jego wyjściowe jedenastki, no szczerze nie chce mi się o tym gadać. Mam to gdzieś, to nie jest mój problem. Tylko boli mnie trochę to, że tak potencjał tych zawodników jest niewykorzystywany, ale mamy swoje problemy w piłce nożnej.
Olmo, fajne zgranie plecami, teraz Dani, bliska kontrola piłki, świetnie, pole karne musi być, tak, 2-1. Na szczęście nie ma playstylu do kończenia zwykłym strzałem i tutaj Kuman się sypie. Uwaga, Filip Billing, trochę miejsca, jest rakieta i corner. Ciekawe, czy mi to wyjdzie. Pirlo! Kurde, jakoś, nie wiem, miałem dzień, gdzie mi wszystko się działo, teraz nie potrafię tego skierować do bramki. Trochę boli mnie to, że w tej grze średnio gra się wąskimi formacjami, bo mając Pirlo, Pedriego, Olmo, aż chciałoby się zagrać tak z typowym SPO, ale no to nie ma sensu. Na szczęście Olmo tutaj jako lewy napastnik w miarę okej sobie radzi. Desai, to może być niesamowita asysta i Olmo, jak elegancko to skończył. Nie wiem, jak mi to w ogóle tak wyszło, nie? Ja takie rzeczy potrafię. Dani Olmo, Pedri, kurde, o, dobra, czy my to skończymy? Pedri w polu karnym, hop, no nie, no to, no coś się stało, Philip Billing, gol! No i Olmo, oczywiście elegancja, Billing, wydaje mi się, że będzie jego drugi gol, wow! No w końcu ma strzelanie ocenione na 97, więc mogę czegoś od niego oczekiwać. Billing, chyba będzie hat-trick, on to zrobi. Billing, przyjęcie, gol, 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 proszę, tak! Oj, Pedri i rywal odpowiada 2-6, 5 minut do końca, czy zrobi ten comeback? No, mam wrażenie, że może mu się to nie udać. Uwaga, Pedri, no nagle rywal postanowił, że będzie grał w piłkę, okej. Czy będzie jeszcze jeden Weghorst? 4-6, no rywal w ciągu ostatnich 10 minut zagrał lepiej niż przez cały mecz, nie wiem czemu. Pewnie dlatego, że odpuściłem w defensywie, bo byłem pewny siebie. No i tak, Filipem muszę strzelić jeszcze jeden mecz i wygrać... Co? Jednego gola muszę strzelić, wygrać 3 mecze. Wtedy będzie szybszy, będzie troszeczkę zwinniejszy i pięknie. Ogółem uważam, że dobrze zrobiłem, bo on będzie miał 3 playstyle i 93 oceny. Mam przeczucie, że może się jeszcze pojawić jakaś ewolucja, do której on niedługo będzie pasował. Fajnie by było, bo prawdopodobnie może to być najlepsza karta w grze. Trzeba też Ogbonnę skończyć, ale to jeden mecz w Squad Battle. Spokojnie. Otwórzmy sobie paczkę na koniec. No i odcinek kończymy Brozowiciem. Do zobaczenia, trzymajcie się, uważajcie na siebie. Cześć!